Zapraszam na uszka z kapustą i grzybami. Zaczynam od ciasta, bo odpoczynek bardzo mu przysłuży. Do miski wsypuję mąkę i sól, mieszam, dolewam bardzo ciepłą wodę oraz olej albo roztopione masło i mieszam łyżką, aż woda połączy się z mąką i powstanie baza takiego pierogowego ciasta. Wtedy przekładam je na stolnicę i zagniatam już ręcznie. Kilka minut, aż będzie gładkie, elastyczne i przestanie się kleić do rąk i do stolnicy. Z ciasta formuję kulę, przykrywam miseczką lub ściereczką i zostawiam na 10 minut, żeby ciasto odpoczęło. No w tym czasie po prostu przygotuję farsz. Mam tu już ugotowaną kapustę z grzybami z poprzedniego dnia. Dobrze, żeby była zimna. Najpierw ją osączam z nadmiaru wilgoci, ewentualnie delikatnie odciskam. Następnie przepuszczam przez maszynkę do mielenia razem z kromką chleba. Ten chleb po prostu przepycha maszynkę i dodatkowo zbiera trochę wilgoci z farszu. A jeśli nie mam maszynki lub nie chcę z niej korzystać, to po prostu drobno siekam na desce lub pulsacyjnie blenduję, pilnując, żeby ten farsz nie zamienił się w papkę. Tak przygotowany doprawiam solą i pieprzem. Farsz powinien być zdecydowany w smaku i dość pikantny. Gotowe? I wracam do ciasta. Dzielę je na części. Jedną kładę na stolnicy, resztę trzymam pod przykryciem, żeby nie obeschło. Porcję, z którą pracuję, rozwałkowuję bardzo cienko. Im cieniej, tym lepiej, jak przy pierogach. Ciasto jest bardzo podatne i elastyczne, jak widzicie, nie rwie się ani nie lepi. No i rozwałkowane ciasto kroję w kwadraty. U nas takie większe, mniej więcej 5 na 5 cm, bo my akurat lubimy większe uszka. Spokojnie można robić drobniejsze, wtedy te kwadraty po prostu mniejsze, a reszta dokładnie tak samo. Na środek każdego kwadratu nakładam porcję farszu. Składam ciasto nad nadzieniem po przekątnej w trójkąt i bardzo dokładnie zlepiam brzegi. Ważne, żeby farsz nie wszedł między warstwy ciasta, bo wtedy te uszka mogą się rozkleić podczas gotowania. Następnie dwa dolne rogi trójkąta zawijam wokół palca i zlepiam ze sobą, a górny czubek lekko odginam, tworząc klasyczne uszko. Gotowe uszka układam na lekko opruszonej mąką stolnicy lub ręczniku kuchennym i przykrywam ściereczką, żeby nie obsychały. Pod tę samą ściereczkę dokładam kolejne partie. Jeśli gotuję od razu, w dużym garnku zagotowuję osoloną wodę, wkładam uszka partiami na wrzątek, delikatnie mieszam, żeby nie przywarły do dna i gotuję około 3 minuty od wypłynięcia. Wyjmuję łyżką cedzakową, no i podaję z barszczem. Jeśli natomiast robię na zapas, to mrożę surowe uszka przed gotowaniem, układam je w odstępach na desce lub talerzu, wyłożonym ściereczką wstawiam do zamrażarki, a kiedy zamarzną, przekładam do woreczków, szczelnie zamykam i trzymam w zamrażarce do Wigilii. Gotuję je potem bez rozmrażania, po prostu wrzucam na wrzącą, osoloną wodę i gotuję ciut dłużej, ale dalej mniej więcej 3 minuty od wypłynięcia. Tu uszka w barszczu i zapewniam, to jest przepyszne, więc smacznego.